Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik to będzie raczej sprostowanie filmiku, który opublikowałam chyba rok temu. Czego pragną kobiety? Film miał naprawdę bardzo duże zainteresowanie, pozytywne i negatywne, i właśnie dlatego postanowiłam nagrać ten filmik, by po prostu takie sprostowanie zrobić. Tamten filmik to był filmik dla mężczyzn, którzy chcą kobiety zrozumieć, ale też to miał być zabawny filmik. Wielu z Was, mężczyzn, potraktowało go naprawdę bardzo, bardzo, bardzo poważnie, zbyt poważnie. Był nawał bardzo pozytywnych i negatywnych komentarzy od Was, za co bardzo dziękuję, bo wcale nie, nie gniewam się, jak któryś z Was komentuje moje filmiki. Nie lubię chamstwa. Tego nie rozumiem, bo uważam, że mimo iż osoba publikuje swoje filmiki na YouTubie, to jakiś tam szacunek chyba się należy i na pewno takie darmowe wyzywanie czy pisanie wulgarnych komentarzy chyba nie jest na miejscu, no ale to już jest Wasza sprawa, mnie, mnie to nie ziębi, nie parzy, także jeśli macie taką potrzebę, by napisać taki komentarz, śmiało możecie to pisać, nikt się nie obrazi. Teraz wróćmy do tego, z czego tak naprawdę chcą kobiety. <laughs> To nie miało być tak, jak wyszło, że my kobiety jesteśmy rozpuszczone, kaprysimy o każdą rzecz, my tylko chcemy, a jak nie będziemy miały tego, co chcemy, to zaraz tupniemy nogą i jest po ptokach, <laughs> jak to można powiedzieć. To nie o to też chodzi, że my chcemy obarczyć wszystkim mężczyznę, że mężczyzna ma za nami biegać, mężczyzna nas ma obdarowywać kwiatami, prezentami, uwagą, my mamy być w centrum całego świata. To nie o to chodzi. Kto już mnie śledzi na moim kanale, ten wie, że ja na przykład bardzo staram się o mój związek, staram się o mojego męża, o to, by często sprawiać mu jakieś przyjemne niespodzianki, by dbać o nasz związek, bo przy dwójce dzieci to na pewno nie jest łatwe i ta intymność wiele razy na tym bardzo potrafi ucierpieć. I tamten filmik właśnie był po to zrobiony, by Wam pomóc troszkę może zrozumieć kobiety, a nie o to chodzi, żeby to tak od razu wyolbrzymić, każde słowo co do słowa odebrać tak, jak Wy to zrobiliście, że my to kobiety to już jesteśmy w ogóle tylko do, do jednego, bo o inne rzeczy same nie wiemy, co nas uszczęśliwia i czego chcemy. I niektórzy z Was nawet napisali, że chyba woleliby być sami na całym świecie już niż być z taką kobietą. Myślę, że gdyby mężczyzna nagrał filmik o tym, czego tak naprawdę chcą mężczyźni, to jaki by był ten filmik? Tak naprawdę, gdybyście każdy z Was po- chciał powiedzieć, czego tak naprawdę chcecie, co by było w takim filmiku? Mogę sobie tylko to wyobrazić. No to y, co by taki mężczyzna chciał?
E, oczywiście nie chcę tego generalizować, są różni, różni mężczyźni i są też różne kobiety. Nie każda kobieta ma potrzebę taką samą i nie każdy mężczyzna pragnie tego samego. Ale mniej więcej <laughs> myślę, że każdy mężczyzna chce pięknej kobiety przy swoim boku, inteligentnej kobiety, bo już takie głupie e, dziewczyny to raczej nikt ich nie chce, ale niezbyt inteligentnej, bo inteligentna dziewczyna to już nie za bardzo tak do końca Wam się podoba, bo może być mądrzejsza od Was, albo będzie miała za dużo do powiedzenia i wielu mężczyzn tego po prostu nie lubi. Czego mężczyźni mogliby sobie zażyczyć jeszcze od kobiety? O tego, że miała świetną figurę, oczywiście dała Wam dzieci, by pracowała i była niezależna, bo teraz jest to bardzo ważne, ale zarazem by nie zrezygnowała z obowiązków, które już od lat każda kobieta ma, czyli sprzątanie domu, yy, zakupy, budżet domowy, sprzątanie, gotowanie. Oczywiście, żebyśmy były atrakcyjne, żebyśmy miały zawsze ochotę, żebyśmy były zabawne i żebyśmy się nigdy nie czepiały, nigdy nie denerwowały, żebyśmy wszystko sobie robiły same i o Was w ogóle nie prosiły o nic, bo wtedy tylko zrzędzimy, a Wy przecież chcecie sobie wypocząć po pracy. Czego tak naprawdę jeszcze chcieliby mężczyźni? Hmm. Takie podsumowanie wszystkiego to tak naprawdę przecież niczego więcej nie chcą kobiety jak Waszej uwagi, jak jakiegoś Waszego zainteresowania i co jakiś czas po prostu udowodnienia, że jeszcze Wam zależy. Byście się nie zmienili, byście, byście się zachowali tak jak wtedy, kiedy chcecie nas zdobyć. I myślę, że tego samego chcecie Wy, mężczyźni, od nas. Byśmy były takie same jak wtedy, kiedy nas poznajecie, kiedy nas podrywacie. Mężczyźni często skarżą się na żony, skarżą się, ponieważ mówią, że przed ślubem nie była taka, przed ślubem była kochana, miała na mnie czas, była zadbana, nie była taka zdenerwowana. Potem po ślubie co się dzieje? Z takiej bardzo wyrozumiałej, pięknej i zadbanej kobiety robi się kura domowa, która ma tłuste, przytłuszczone włosy, przytyła kilka kilo, zrzędzi od rana do wieczora i nie da się jej znieść. Owszem, takie przypadki też są. Taki okres zazwyczaj pojawia się po ciąży i niestety niektórzy mężczyźni tego nie rozumieją, ale są i mężczyźni, którzy to rozumieją. Chciałabym męż- zobaczyć mężczyznę, jakby wyglądał po dziewięciu miesiącach ciąży, po porodzie, po karmieniu, kiedy musi się zająć dzieckiem, domem, mężem, wyglądać atrakcyjnie, yy, mieć jeszcze ochotę na yy, igraszki w łóżku. Chciałabym zobaczyć, czy mężczyzna dałby radę. Czasy się bardzo zmieniły i yy, myślę, że bardziej gorzej się zmieniły się dla kobiet, nie dla mężczyzn. Czego wymagano od mężczyzny? Od tego, by przynosił pieniądze i by utrzymał rodzinę. W dzisiejszych czasach już tak nie jest. Mężczyzna już nie musi być tą głową rodziny, nie musi on już jako jedyny utrzymywać często rodziny, a u kobiet niestety to było wszystko odwrotnie.
Kobiety mają, uważam, dużo gorzej w dzisiejszych czasach, bo kiedyś wymagano od nich tylko tego, by utrzymywały dom i dzieci. Oczywiście wcale nie chciałabym powiedzieć tego, że chcesz, chciałabym wrócić wstecz i żyć tak jak kobiety w dawnych czasach. Nie o to chodzi, bo lubię moją niezależność, moją pracę i wszystko to, co robię. Kobieta w dzisiejszych czasach musi być ładna, musi być zgrabna, musi mieć dzieci, bo jak nie ma dzieci, to na pewno jest coś nie tak i wszyscy o niej źle mówią. Musi być inteligentna, musi być rozrywkowa, zadbana, zgrabna, seksowna, wszystko modnie ubrana. Też nie jest tak do końca, że rano nam się tak podoba malować się, robić sobie włosy, depilacja, nogi, wąsik. A wy faceci macie do zrobienia tylko trochę wąsa i brodę i wam się czasami nie chce i potraficie to robić to raz na trzy miesiące. Także też musicie na to tak spojrzeć w drugą stronę, że wiele rzeczy robimy dla was. Wyobraźcie sobie kobietę tak jak mężczyznę, która się nie goli, nie chodzi do fryzjera, nie maluje się z rana, ubiera sobie dres tak jak wy. Podejrzewam, że mało który mężczyzna spojrzy na taką kobietę, prawda? Także starajcie się też zrozumieć, jak wiele wymaga się od nas, jak to czasem może być też dla nas dużo. Pod moim poprzednim filmikiem znalazłam bardzo dużo zabawnych komentarzy, typu, że jak kobieta długo siedzi w łazience, to przynajmniej mężczyzna nie rozrzuca skarpetek, bo nie ma na to czasu. Bardzo zabawne. Chcę tylko przypomnieć, że teraz już czasy się bardzo zmieniło i kobiety tak długo w łazienkach już wcale nie siedzą, a wręcz przeciwnie, to mężczyźni wydłużyli czas swojego siedzenia w łazience przed lustrem. Zabawny jest taki komiks, który krąży na Facebooku, gdzie z jednej strony jest mężczyzna, zdjęcia mężczyzny, który się szykuje do wyjścia, a z drugiej strony kobiety i mężczyzna sobie tam robi na spokojnie kąpiel, brodę, ubiera się i jest gotowy do wyjścia. Jeszcze sobie coś tam zje, jeszcze sobie coś oglądnie, a kobieta najpierw ubierze dziecko, później coś jeszcze sprzątnie, później ubierze siebie, no i wiadomo, że wtedy tego czasu jest dużo mniej i ona na pewno będzie jako ostatnia gotowa. Ale to dlatego, że może gdyby ktoś ją wyręczył zrobić wszystko inne, to yy, wcale by jej to tak dużo czasu nie zajęło. Piszecie mi w komentarzach, że, że mężczyzna traci ochotę yy, starania się nad kobietą, jeśli ona tak strasznie dużo wymaga. Ale musicie też zrozumieć, że i my tracimy ochotę, kiedy widzimy, że musimy się starać o Was, ciągle Wam wszystko robić i o Was dbać, a Wy o nasze potrzeby nie dbacie i nie zwracacie na to uwagi. Także jest to dwustronne. Jeśli Wy dbacie o nas, to my będziemy chętnie dbały o Was i myślę, że to jest zawsze dwustronne. I dlatego był mój filmik właśnie dla obu płci. No i miał być też bardzo zabawny, na pewno nie chciałam wzbudzić lawiny komentarzy i gniewu nikogo. Po tym filmiku bardzo Was pozdrawiam i dziękuję, kto dotarł do samego końca. Jeśli macie coś do powiedzenia, jeśli macie komentarze, to piszcie pod spodem i do następnego. Cześć Wam!